Niedźwiedzie czy wilki młode opuszczają swoje nory, czyli one już coraz chętniej wychodzą z nory i coraz chętniej zapuszczają się też dalej ze swoimi rodzicami, uczą się też polowania, bo to jest niezwykle ważne, żeby te zwierzęta nauczyły się polować. Dlatego też, no bo to jest ich w zasadzie sedno ich życia, ich, no bez tego nie dadzą sobie rady, więc one muszą się koniecznie nauczyć polowania i właśnie te pierwsze zabawy, to, że ze sobą się bawią, powodują, że to jest taki wstęp do polowania. One zaczynają takie tymi zabawami właśnie swoje takie pierwsze, takie wdrażanie się w polowanie. Uczą się pewnych odruchów, szybkości, zwinności. To jest bardzo istotne. To również na przykład dotyczy rysi, bo właśnie tutaj no ryś to bardzo rzadki gatunek w naszym kraju. Tutaj właśnie często też zbyt dużo o nim nie mówiłem, ale młode rysie mają dokładnie tak samo. Zresztą no, większość drapieżników, tak? Po prostu. Te młode muszą się po prostu nauczyć polować. A teraz już może skończymy z drapieżnikami i przejdziemy sobie jeszcze do takich zwierząt jeleniowatych, a potem jeszcze powiem tylko o kunach, bo mi się tu chyba, tak, mi się tu zawieruszyły jeszcze kuny, jeszcze wrócę do kun i potem przejdziemy do ptaków. Więc jeżeli chodzi o sarny, to ja tutaj może też i łosi, w ogóle jeleniowate, to też zapraszam na piątkowy wykład, też powiem dużo więcej. Natomiast taka najważniejsza informacja dotycząca tego wykładu, to jeszcze i tak zresztą na piątkowym wykładzie będę powtarzał, ale proszę pamiętać o tym, że jak zobaczymy taką małą sarenkę, która leży sobie samotnie w trawie, absolutnie jej nie zabieramy. Jeżeli widzimy, że z nią jest wszystko w porządku, ona nie ma krwi, nie ma zranień, nic nie robimy. To jest najlepsze, co można zrobić. Nic nie robić, po prostu odejść i tyle. Wiele osób zabiera takie sarenki, bo chce im pomóc. Tylko niestety to ratowanie, w cudzysłowie oczywiście ratowanie, przynosi więcej szkody niż pożytku. I do naszego ośrodka, i ja o tym będę mówił i będę pokazywał też właśnie w piątek zdjęcia, trafiają takie sarenki i jest później problem, żeby je wychować, a nawet jeżeli się wychowa, to jest duży problem, żeby je z powrotem przywrócić naturze, żeby one z powrotem wróciły do środowiska naturalnego i żeby tam sobie poradziły. Więc proszę pamiętać o tym, żeby takich saren nie zabierać. Zwracamy na nie uwagę, one właśnie przychodzą w maju na świat, ale nie zabieramy ich, nie zabieramy. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Oczywiście też rodzą się młode łosie. Taki młody łoś to w zasadzie już chwilę po urodzeniu to w zasadzie gdzieś tam już może chodzić za swoją mamą.
I w tym momencie właśnie klępa, czyli matka takiego łoszaka, może być dla nas bardzo niebezpieczna, może nas zaatakować. Ale tak jak mówiłem, o tym więcej będzie w piątek. Kogo to interesuje, to zachęcam, bo nie chcę tutaj dublować, a powiem w zamian za ten temat po prostu opowiem dzisiaj więcej trochę jeszcze o ptakach, które do nas jeszcze przylatują właśnie w maju. A tu właśnie jeszcze mi się zaplątał taki jeden slajd, coś jakoś tutaj chyba pomyłkę zrobiłem, bo on powinien być wcześniej, no ale nic. To są takie młode kuny, bo oczywiście też na świat przychodzą właśnie kuny, łasice, tchórze, no mnóstwo tych łasicowatych, prawda?
Znowu żeśmy taką pogodę miewali. Okropną, jak dzisiaj.
One się właśnie wszystkie rodzą.
Okropną, jak dzisiaj.
Także to jest też, no tak jak było w tytule, prawda?
W domu wywalić się taką okropną pogodę.
To są narodziny młodości. Właśnie te wszystkie młode zwierzęta teraz przychodzą na świat.
Jak dzisiaj.
I tutaj mamy takie kuny, już o nich też opowiadałem, bo to takie kuny, które jeszcze w tym momencie życia były niewidome, ślepe, po prostu nie widziały.
Dobra. Tak zimno. Okropnie. Ślizga strasznie.
Jeszcze te oczka, mimo tego, że otwierają tak szeroko, to jeszcze nie widzą. One są w zasadzie zupełnie bezbronne. I to jest rodzeństwo. To jest takie, kiedyś właśnie spotkałem takie rodzeństwo w lesie. Bardzo było głośne, wydzierały się, bawiły się ze sobą i uczyły się, dosłownie uczyły się chodzić wtedy. Także mi się udało właśnie je napotkać i zrobić im zdjęcie. A teraz jeszcze parę słów o ptakach. Oczywiście cały czas jak chodzimy po lesie, to możemy usłyszeć ptaki. Na pewno część z Państwa kojarzy coś takiego jak ptasi budzik, czyli te takie o danej godzinie, że się odzywa jakiś tam ptak, prawda? I to właśnie, ja może o tym ptasim budziku to nie będę teraz dokładnie opowiadał wszystkiego, bo to jest tam parę różnych takich mankamentów, ale to mówię, to nie na chwilę obecną, ale chciałbym powiedzieć, że właśnie ten ptasi budzik nie wziął się z niczego. To nie jest tak, że ktoś sobie usiadł i tak wymyślił, że o tej godzinie to się odzywa kos, a o tej to się rudzik, a o tej zięba. Nie. To jest tak, że rzeczywiście można zauważyć pewną prawidłowość, że o pewnych godzinach ptaki zaczynają swoje koncertowanie wiosenne. I co ważne, one mają swoje właśnie takie stałe pory. Oczywiście one się zmieniają, także no mówię, tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, natomiast ważne jest to, że ptaki już śpiewają od samego wschodu słońca, a nawet i przed wschodem słońca. Teraz już powoli dochodzimy do tego czasu, za miesiąc będą najdłuższe dni w roku, a najkrótsze noce i właśnie warto czasami poświęcić nawet taką noc i nie kłaść się spać albo bardzo wcześnie spać, żeby zobaczyć wschód słońca, żeby zobaczyć, co się wtedy dzieje w lesie, a warto pójść, bo nie ma ludzi, jest zupełnie pusto, jest tylko i wyłącznie przyroda i słychać właśnie cały czas to koncertowanie ptaków. To jest niezwykłe w maju, dlatego bardzo zachęcam, żeby to zrobić. Jeszcze mamy tą końcówkę maja, ale tak jak mówiłem, wszystko się przesunęło w tym roku, więc jeszcze w czerwcu też będzie na to okazja. Zachęcam, żeby czasami może zrobić coś takiego zwariowanego, ale właśnie żeby wyjść bardzo wcześnie rano z domu, I pójść do lasu i zobaczyć, co się wtedy dzieje. Naprawdę jest to coś niesamowitego. Oczywiście to też już ten slajd pokazywałem. Teraz mamy mnóstwo ptaków karmiących, które gdzieś nawet możemy to zaobserwować po prostu patrząc na, że ptaki latają z czymś, mają coś w dziobach. No jest to oczywiście pożywienie, tak? Najczęściej to są różnego rodzaju owady, robaki, dżdżownice i tak dalej, i tak dalej. To wszystko właśnie znoszą swoim dzieciom do jedzenia, no bo trzeba wykarmić takie dzieci, które są niezwykle żarłoczne. A na zdjęciu mamy rodzinkę kosów. Te młode kosy właśnie, które dopiero co się urodziły, bo widać, że jeszcze nic nie widzą, mało, średnio są opierzone, właśnie bardzo się domagają jedzenia. I powiedziałem też w kwietniu, że opowiem o paru ptakach, które przylatują do nas właśnie w maju. Ja tutaj przytoczę takie trzy, w zasadzie cztery przykłady. Pierwszym z nich jest wilga. Wilga, taki egzotyczny ptak, który ma niezwykle piękne ubarwienie. To jest oczywiście samiec. I wilga jest piękna, przylatuje do nas w maju, ale niestety ciężko ją wypatrzeć. Jeżeli ktoś chce wypatrzeć, to najlepiej ją najpierw usłyszeć. Ona takim fletowym odgłosem się odzywa i potem najlepiej położyć się po prostu w lesie, bo trzeba cały czas tak zadzierać głowę i to jest po prostu w pewnym czasie kark boli. Więc najlepiej się położyć, w ogóle jeszcze z lornetką i wtedy sobie patrzeć gdzieś tam w korony i wypatrywać, gdzie ta wilga jest. I mamy szansę, że ją zobaczymy. A przecież no, ptak wcale nie taki mały i w dodatku żółty, więc jest duża szansa, że ją zobaczymy. Na pewno usłyszymy. Ja w zasadzie słyszeć to u mnie w lesie, w którym ja najwięcej przebywam, to tam w zasadzie non-stop one śpiewają, ale zobaczyć wcale ich nie jest tak łatwo. Także zachęcam, żeby być tutaj wytrwałym. No i tutaj mamy jeszcze turkawki. To są gołębie, ale to nie są takie gołębie, jak my znamy z miast, z chodników, tylko to są takie troszeczkę rzadsze, taki rzadszy gatunek, turkawki. Zresztą często się mówi o tym, że ludzie są jak gołąbeczki albo turkaweczki, prawda? No i tutaj mamy właśnie tego przykład. Właśnie te ptaki są ze sobą właśnie bardzo czułe względem siebie i turkawki przylatują do nas w maju, a no są to jakby jedne już z ostatnich ptaków, które przylatują, bo te majowe ptaki to są już ostatnie, które przylatują.
No,
Oczywiście jest ich więcej niż te, które ja tutaj pokazuję.
tak jest. Kończymy.
Ja tylko wybrałem chyba moim zdaniem te takie najciekawsze ptaki, które pojawiają się właśnie w maju.
Kończymy tą zabawę. Kończymy tą zabawę. Kończymy tą zabawę.
Czyli mamy wilgę, mamy turkawki i mamy papugę. <laughs> Nie, to nie jest papuga, tylko to jest żołna. Ale ptak naprawdę niezwykle podobny.
Do papugi. Ma bardzo wiele różnych kolorów, niezwykle piękny i niezwykle rzadki. W Polsce bardzo trudny do zaobserwowania. Ja nigdy w życiu jeszcze nie widziałem. Widziałem poza granicami naszego kraju i niesłychanie piękne ptaki, bardzo ładnie też latają i te kolory są niesłychanie, po prostu aż człowiek nie może wyjść z podziwu, że taki kolorowy ptak, że takie kolorowe ptaki są. No w naszym kraju całe szczęście takich kolorowych ptaków nie brakuje, trochę ich jest. Jeszcze kolejnym przykładem może być też na przykład zimorodek, bardzo rzadka kraska, także są, ale one nie są niestety w każdym lesie, no zresztą żołna w ogóle nie jest jakimś wybitnie leśnym gatunkiem, więc ciężko niestety je zaobserwować, ale warto próbować, warto próbować szukać. I co jeszcze? No jeszcze mamy nurogęsi. Oczywiście nurogęsi to nie są takie gatunki, które do nas przylatują gdzieś tam z daleka, bo one można spotkać spokojnie tutaj w Warszawie, to ja na Wiśle widziałem bardzo dużo zimujących nurogęsi, ale chciałem o nich powiedzieć, ponieważ one mają bardzo ciekawy sposób gniazdowania, bo mało kto wie, że nurogęsi, czasami też kaczki krzyżówki, gągoły, to też kaczki, one gnieżdżą się, uwaga, na drzewach, w dziuplach. To jest niesłychane, jeżeli chodzi o kaczki, ale to się zdarza. I jeżeli chodzi o nurogęsi, to one właśnie zakładają gniazdo gdzieś najczęściej właśnie w dziupli, na przykład po dzięciole czarnym, czyli tak po takim dużym dzięciole. I tam się gnieżdżą, tam oczywiście młode się wykluwają, one zaraz po wykluciu, bo to są zagniazdowniki, czyli takie ptaki, które zaraz po wykluciu w zasadzie mogą opuszczać gniazdo, bo gniazdowniki muszą siedzieć i to często przynajmniej te 2 tygodnie siedzą w gnieździe, a zagniazdowniki mogą dosyć szybko wyjść z tego gniazda.
Ale niedobry to ty jesteś. Ja mogłabym w pewnym momencie już bym spadła. A ty nawet nie chciałeś podnieść młotka.
I mamy
Nie jesteś dobry. A co byś zrobił, jak ja bym spadła? No, co byś zrobił, jakbym spadła?
oczywiście nurogęsi, które są tymi zagniazdownikami, nawet po 24 godzinach od wyklucia, 48, no różnie to bywa, mogą już te młode opuszczać gniazdo i one oczywiście krawędzi tej dziupli, wiadomo, mają przepaść, mają nad sobą przecież kilka, kilkanaście nawet metrów na dno lasu i co tu zrobić?
I się połamała ręce i nogi. Czy ty wiesz, co byś zrobił? To byś wiedział, jak wezwać kogo powie do matki? Wiedziałbyś? Ja też mogłam spaść i się połamać ręce i nogi. Czy byś wiedział, co zrobić? I czy byś chciał zostać tutaj sam na noc, aby mnie zawieźli na składanie nóg i rąk?
Ale oczywiście one są na tyle odważne, że skaczą i mają, tak są po prostu przystosowane, że im się nic nie dzieje, żadna krzywda, nie łamią się, po prostu opadną, trochę się otrząsną, pierwsze koty za płoty i już kroczą za swoją mamą.
Czy byś chciał zostać tutaj, sam w domu? A kto by mnie tu przywiózł? Kto by mnie tu przywiózł do domu? Z powrotem.
I oczywiście już zaczynają też pływać, wiadomo, no bo przecież taka jest ich właśnie natura.
Ty sobie pomyślałeś?
No i tutaj jeszcze musimy powiedzieć o, to już nasz ostatni slajd, mamy jerzyki.
Pomyślałeś? Pomyślałeś, jak to mogło się źle zakończyć?
I jerzyki do nas przylatują, zwykło się mówić, że na świętego Jerzego, to chyba wypada, jeśli dobrze pamiętam,
Pomyślałeś?
Jak to mogło się źle zakręciło mi w pewnym momencie.
23 kwietnia zdaje się. I wtedy no właśnie mamy to wspomnienie świętego Jerzego i wtedy one powinny się pojawiać.
Zakręciło mi się. W pewnym momencie. O mało co myślałam, że zlecę.
Ale w tym roku to ja nie widziałem, ja widziałem w ogóle dużo później pojawiły się, ale często latają gdzieś tam nad blokowiskami.
O mało co. Czy ty pomyślałeś, że ja mogłam z tego okna zlecieć? Halo? To daj tylko.
I